Oto Piotr. Piotr za namową żony szuka rozwiązania, które rozświetli ich ogród. Jest zadowolony z dotychczasowych zakupów w Plast-Met. Dlatego, że brama okazała się strzałem w dziesiątkę, ponownie zdecydował się odwiedzić sklep internetowy firmy Plast-Met, którą wcześniej polecił mu Tomek. Wspólnie z żoną wybrali nowoczesny system lamp Simpio i bosspio, które pozwolą w pełni cieszyć się pięknym ogrodem. Dostarczone produkty montowane są szybko i bezproblemowo. Energooszczędny system lamp ogrodowych LED posiada moduł Wi-Fi, dzięki któremu możemy sterować oświetleniem za pośrednictwem smartfona lub tableta. W aplikacji poziom natężenia światła jest płynnie regulowany. Oznacza to niższe rachunki za prąd. Nowo zamontowane oświetlenie wydłuża czas spędzany wieczorami przez rodzinę w ogrodzie. Lampy produkowane przez firmę Plast-Met są odporne na uderzenia mechaniczne i posiadają odporność na warunki atmosferyczne. Dzięki lampom LED ogród po zmroku zyskuje nową głębię. Podkreślają one walory estetyczne roślin i zwiększają bezpieczeństwo. Plast-Met wie, jak sprostać potrzebom klienta, oferując najlepiej dopasowane rozwiązania dbające o jego budżet.